Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z przygody reprezentacji Polski w eliminacjach do Mistrzostw Europy w roku dwa tysiące dwudziestym. A dzisiaj gramy niezwykle ważne mecze ze Szkocją i Szwecją. Są to nasi bezpośredni rywale w walce o awans. Liczą się tak naprawdę cztery drużyny: Niemcy, Polska, Szkocja i Szwecja. Irlandczycy i Czesi raczej są bez szans. Tutaj mamy naszą szkółkę juniorów, no i jak widzimy, ten Iwan Jankowski jest bardzo obiecujący, więc przenosimy go do pierwszego zespołu. Czy mamy tutaj jakichś ciekawych jeszcze piłkarzy z niezłym początkowym overallem? No niestety nie. Oczywiście, jeśli materiał wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Tutaj mamy nasz podstawowy skład. Lewandowski jest lekko kontuzjowany, więc nie wiem, czy nie damy mu przypadkiem odpocząć. Milika cofniemy, a na szpicę naszego Pio Pio Pio, no bo kogo jak nie jego tak naprawdę. Lewandowski zostanie na ławce rezerwowych, bo może się przyda. Bednarek i Glik wracają do podstawowego składu po tej serii kontuzji. No tutaj widzicie statystyki Szymańskiego, wychowanka Barcelony, który no, teraz będzie grał w reprezentacji Polski. Jak na skrzydłowego, nie ma tragedii, mogło się trafić jeden na jeden, jeśli chodzi o sztuczki i słabszą nogę, więc lepszy ryc niż nic. trzy na cztery to i tak nie jest tragedia jak na kartę ze szkółki. Najlepsi są obrońcy, którzy mają pięć na pięć, ale co tam. Teraz skupmy się na meczu ze Szkocją, obyśmy ich pokonali. Zaczynajmy to spotkanie! Dobre Zieliński podanie do Milika, jeszcze odegranie, Krychowiak rozpędza się z piłką, fantastycznie wypuścił Frankowskiego, ten już jest w polu karnym, uderza, ale po rykoszecie piłka wpada w ręce McLaughlina. Jest szansa na kontrę dla reprezentacji Polski, Arkadiusz Milik fantastycznie wypuszcza Grosickiego, ten rozpędza się z piłką, Kamil Grosicki schodzi do środka, klasyczna dla niego akcja, Grosicki podaje do Krychowiaka, a ten strzela tam, gdzie była jego forma w Paryżu. No, bramka to ewidentnie nie jest to, co chce zdobywać. Fatalne uderzenie gracza Lokomotivu. No i spokojnie teraz Szkoci rozgrywają piłkę, McGregor do środka, McGinn. Jeszcze odegranie, Bardsley szuka miejsca do uderzenia, jednak podaje, ale Kearney uderza prosto w ręce Wojciecha Szczęsnego. Kontra Szkotów, Kearney ładnie podaje do Pattersona, ten wypuszcza Forresta. Oby tylko Szczęsny dzisiaj nie zdobył jakiegoś samobuja jak w pierwszym meczu. Patterson, ładne podanie, Forrest może centrować i tak się dzieje. Jeszcze zamykają tutaj akcję, Fraser zbiega do środka, odegrał McGinn. McGinn w polu karnym, Kearney. Jeszcze McGinn, ależ kombinacyjna akcja, ale Fraser fatalnie wykończył. Sama klepka, godna podziwu, ale wykończenie, no nie obrażając B-klasy, na po-, no to powiedzmy, że na poziomie C-klasy, jeśli taka istnieje, było to katastrofalne. Fraser, ładne tutaj podanie. No jednak zwolnił tą akcję, ja myślałem, że poda do przodu, a tu zmylił nawet mnie. Fraser ładnie rozpędza się z piłką, ależ ucieka tutaj kędziorze. Centra na pole karne i mamy McGinna, który uderza prosto w ręce naszego bramkarza.
Szkoci niestety przejęli inicjatywę w tym spotkaniu. Cooper, dobrze nam znany z kariery symulowanej od zera do. Ładne podanie Kearney, Griffiths, jeszcze odnalazł McGinna, Griffiths ładnie nabiega na piłkę, wycofał, ależ kombinacyjna akcja Szkotów, z tego ich nie znamy. Ritchie, mocne uderzenie, ale Szczęsny broni takie strzały na śniadanie. Koniec tego spotkania zero do zera, no ten wynik jest taki średni tak naprawdę dla nas. Nie możemy być jakoś wielce smutni, ale też nie możemy się radować. Nie oddaliśmy celnego strzału. To, co zmarnował Krychowiak, to wołało pomstę do nieba. Przypomniały się jego najpiękniejsze czasy w P S G i został piłkarzem meczu. Nie wiem, kto to wystawiał, ale pewnie tego meczu nie oglądał, tylko tak na ślepo strzelał. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Tyle samo mamy punktów co Niemcy i Szwedzi. No ciekawie się tutaj robi. Szkoci dwa punkty za tą trójką. Cieszmy się, że pokonaliśmy w pierwszym meczu Szwedów, bo dzięki temu tak naprawdę mamy korzystny bilans bezpośrednich spotkań i w przypadku remisu nadal utrzymamy miejsce premiując awansem. No chyba że Szkoci zrobią. No właśnie, czekajcie, jak to jest ze Szkotami? U siebie? No dwa remisy tak naprawdę, tylko że różne. zero do zera i jeden do jednego. Znaczy nie, przegraliśmy ze Szkotami, przepraszam, jaki remis? No. Szkoci mają z nami lepszy bilans bezpośrednich, więc na nich szczególnie trzeba uważać. Zaczynajmy drugie spotkanie. Dobrze tutaj podają na skrzydło Forsberg. Szuka miejsca do dośrodkowania, musiał podać do Ishaka. Ten centruje na pole karne. Eliasson przegrywa główkę i jeszcze Wernbloom. Ładna akcja i Pontus strzela obok bramki. Mocne uderzenie Pontusa Wernblooma. No ale chybił celu. Gdyby to zmieścił w bramce, Szczęsny na pewno miałby problemy interweniować. No i Wojciech Szczęsny wznawia grę od bramki. Podaje na krótko, jest tutaj Maciej Rybus. Rybus bardzo źle podaje, gorzej się chyba nie dało. Ishak, Quaison do Forsberga i Szczęsny naprawia swój błąd. Fantastyczna interwencja polskiego bramkarza. I wznowimy grę od rzutu z autu Zieliński. Ładnie tutaj dojrzał Lewandowskiego, ten odgrywa do Grosickiego, ten jest blokowany, ale Szwedzi łatwo tracą piłkę. Jeszcze Zieliński, Lewandowski, dojrzał Krzysztofa Piątka. Piątek do Lewandowskiego, ładne odegranie, Krzysztof Piątek, jeszcze jest Grosicki na pustaka, ale dobrze Szwed interweniuje. Zieliński odegrał do Krychowiaka, a ten niech lepiej nie strzela, bo wychodzi mu to dramatycznie słabo. Dobre podanie Wernbloom z pierwszej piłki, Claesson, Wernbloom, Ishak. Czy znajdzie miejsce? Podaje jednak do Forsberga, ten uwolnił się spod krycia, centruje na pole karne Eliasson. No ale Szczęsny musiał sobie poradzić z takim uderzeniem.
Krychowiak dobrze do Frankowskiego. Przemysław Frankowski wypuszcza Lewandowskiego. Napastnik Bayernu urywa się obrońcom. Lewandowski, świetne zejście. Zobaczmy, co wymyśli. Podaje do Piątka, a ten ma chyba najgorszy strzał w tym sezonie tak naprawdę. Rozgrywający fantastyczny sezon reprezentant Polski chybił w wybitnej jak na nie, dla niego okazji oczywiście. Krychowiak dobrze panuje nad piłką. Jeszcze zagrał do Lewandowskiego. Robert Lewandowski, Piotr Zieliński, jeszcze Lewandowski w polu karnym. Odskoczyła piłka Olsenowi, ale ostatecznie kończy w rękach szwedzkiego bramkarza. Kontra Szwedów, Forsberg, dobrze do środka Quaison, jeszcze Claesson wypuszcza Ishaka, zobaczmy jak to się skończy. Czy będzie centra na pole karne? Może tak się stać i tak się dzieje. Jeszcze Sema nie dogonił tutaj piłki, ale wreszcie mu się to udało. Powtórzył centrę Wernbloom. No ale uderzając tak, nie dacie rady pokonać Wojciecha Szczęsnego. No i koniec tego spotkania. Drugi remis zero do zera. No atrakcyjność tego odcinka nie stoi na najwyższym poziomie. Dwa bezbramkowe remisy. No nie oszukujmy się. Sytuacji ciekawych było jak na lekarstwo, ale wreszcie oddaliśmy celny strzał. Mamy postęp. Nie wiem, co się z nami nagle stało, bo w pierwszym meczu no to Szwedów tak lekko mówiąc zmiażdżyliśmy, a teraz ledwo co potrafiliśmy się przedostać na ich połowę. No ewidentnie zaliczyliśmy regres. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy po drugim spotkaniu. Drugi remis zero do zera. No, nam dzisiaj strzelać na pewno nie kazano. I w następnym materiale mam nadzieję, że będzie lepiej. Przesymulujmy kilka dni, żeby wszystkie mecze w grupie się zakończyły i żebyśmy znali sytuację na dwie kolejki przed końcem. Jak to wszystko się układa w eliminacjach do Mistrzostw Europy przed kluczowymi meczami. Niemcy pierwsi, my mamy tyle samo punktów co Szwedzi. Szkoci już tracą trzy punkty, bo przegrali z Czechami. Brawa Pepiki, wreszcie żeście się na coś przydali w życiu. No Niemcy są głównym faworytem, a my ze Szwedami no raczej powalczymy o drugie miejsce. Sané i Werner najwięcej bramek, najwięcej asyst Kopic, Lewandowski, Kroos i Mesut Özil. Najwięcej czystych kąt Szczęsny, no góruje tutaj nad innymi bramkarzami. No ale to tyle dobrych <laughs> informacji tak naprawdę, bo będzie bardzo ciężko, bo ostatnie mecze wcale nie muszą być takie proste. Z kim my tutaj gramy po tak długiej przerwie? Z Pepikami, no i oczywiście Niemcami, no. Więc w pierwszym meczu szansa na zdobycie trzech punktów jest dość duża, ale potem, no potem będzie bardzo trudno pokonać Niemców, ale musimy tego dokonać, bo tak naprawdę jeśli tego nie zrobimy, no to ciężko będzie myśleć o tym, no żeby mieć jeszcze jakiekolwiek szanse na awans. No jak nie pokonamy Czechów, to już praktycznie wszystkie szanse stracone, więc pierwszy mecz jest kluczowy. Z Niemcami możliwe, że nam remis wystarczy. Zobaczymy, jak się ułożą pozostałe wyniki. Szwedzi, no gdyby nie to, że z nimi wygraliśmy, to już by nas wyprzedzali praktycznie.
Lub byli bardzo blisko, więc ten jeden mecz był dla nas niezwykle istotny. No tutaj widzimy kolejny raport skauta, bo tutaj niektóre fragmenty są w dość dużym przyspieszeniu, bo tam się niewiele dzieje tak naprawdę. Najważniejszy jest dla nas rozwój tych młodych piłkarzy. No i do tego oczywiście wyniki reprezentacji Polski, tak jak już wspominałem, tych dwóch, których obecnie trenuję, planuję sprzedać, żeby tak naprawdę nie blokowali miejsca innym i żebym też mógł w nowym sezonie rozwijać nowych bohaterów, bo ci dwaj no są już na tyle dobrze rozwinięci, że na spokojnie mogą opuścić Barcelonę i szukać szczęścia w innym klubie. Jak mówię, tak się dzieje, Baran ląduje na liście transferowej, podobnie jak Szymański. Mają niezłą wartość, Szymański osiem milionów, Baran cztery siedemset. Nie planuję za nich uzyskiwać jakichś wielkich kwot, jak przyjdzie oferta z ciekawego klubu, to oczywiście ją zaakceptuję. No bo po co mam tak naprawdę ich tutaj trzymać w Barcelonie i tak za dużo nie mają szans pograć, bo mamy tutaj jeszcze lepszych piłkarzy. Niech się ogrywają w innych słabszych klubach i będą podporą przez lata reprezentacji Polski, bo na skrzydłach na pewno się przydadzą, bo mamy obecnie tam Grosickiego i Frankowskiego, no, którzy, nie oszukujmy się, nie są najlepsi, ale na bezrybiu i rak ryba. Oczywiście w reprezentacji w prawdziwym życiu Grosicki wiele dał kadrze, Frankowski się powoli do niej wprowadza, ale mi tutaj chodzi oczywiście o FIFA, no wiecie, jak gram karierę i mam zawodników z takim overallem w reprezentacji, to łatwo nie jest niestety, no gdybyśmy mieli skrzydłowych na poziomie, już nie mówię Lewandowskiego, ale choćby Arkadiusza Milika z takim overallem, no to byłoby cudownie. Aż człowiek tęskni za Błaszczykowskim, który potrafił biegać i jeszcze dobrze dryblował, jakby wtedy był w Ekstraklasie, to by wciągał tą ligę nosem tak naprawdę, a teraz no raz zagra świetne spotkanie, a raz praktycznie go nie widać, no ale takie uroki wieku, no i szybkich skrzydłowych, którzy tracą szybkość, no to wtedy już niewiele im tak naprawdę zostaje. I tutaj zobaczmy. No ten Zalewski jest najciekawszy z tych wszystkich, chociaż jego potencjał też już spada na łeb na szyję. Maksymalnie będzie miał overall na poziomie osiemdziesiąt, no i bardzo trudno będzie mu do niego dobić. No tutaj tabelę znamy, ale zobaczmy, jak sobie Barcelona poradziła w tym sezonie. No w Lidze Mistrzów, kurczę, Atletico wygrało. Dobrze, że w prawdziwym życiu dostali baty. Przynajmniej to mnie pociesza po tym fatalnym sezonie Realu. No odpadliśmy w ćwierćfinale. I zobaczmy w ogóle, jak tam zmaganie ligowe. Bo już liga się zakończyła. Jesteśmy mistrzami, pięć punktów przewagi nad Realem Madryt. Atletico zaledwie trzecie. Wygraliśmy Super Puchar Hiszpanii i wygraliśmy Puchar Hiszpanii, czyli klasyka gatunku. A jeszcze innym klasykiem można powiedzieć, że o taką Barcelonę kompletnie nic nie robiłem, bo nic nie robiłem z tym składem tak naprawdę, wszystko się samo symulowało. No i tak naprawdę samograj, no. Pięknie, o to chodzi, no. Dlatego wziąłem taki mocny klub, żeby, wiecie, mnie przypadkiem nie chcieli zwolnić. No bo tutaj to Barcelona samo sobie będzie wygrywać. No zostanie w Lidze Mistrzów, no nie będzie to żadna nowość, wygra sobie La Liga, do tego wygra Puchar Hiszpanii, no i będzie pięknie, wszyscy będą zadowoleni i nikt nie będzie myślał o moim zwolnieniu, a ja na spokojnie będę mógł wysyłać skauta i trenować juniorów. Taki mam cel, no bo trzeba jednak dostarczać tych piłkarzy do reprezentacji, bo nie oszukujmy się, zanim bot mi kogoś tutaj wychowa, no to minie bardzo dużo czasu, więc muszę dać mu impuls Pozyskać jakichś ciekawych piłkarzy, niech on ich dalej rozwija. My tylko rozwijamy przez jeden sezon. Tutaj dodaliśmy tego Jankowskiego między innymi do treningów. No i może wreszcie tego Barana sprzedamy, bo Szymański no już odszedł, no ale teraz walczymy o to, żeby Baran również zmienił pracodawcę, bo nie jest to wcale takie proste tak naprawdę. A my teraz trenujemy już dwóch nowych piłkarzy, no bo po co trenować cały czas tych starych, może wreszcie wychowamy jakichś ciekawych. Jeszcze też pomyślę, czy tych dokładnie będę trenował przez cały sezon, bo to jeszcze jest kwestia dyskusyjna tak naprawdę, ale mamy sporo czasu, wszystko się ładnie ułoży. No i to jest piękne właśnie w tej karierze, że można też rozwijać tych piłkarzy, bo bez tego byłoby to nudne. Wreszcie Barana sprzedaliśmy. No i o to chodzi tak naprawdę. Niech się rozwijają ci młodzi piłkarze, niech grają, niech dostarczają wiele radości wszystkim kibicom reprezentacji i swoich klubów oczywiście, no bo to jest ważne. Tutaj można obserwować sobie i też czekamy. O, ocena wyników, właśnie na to czekałem. I musimy to podpisać, bo jakbyśmy tego nie podpisali, to byłby drobny problem, bo byśmy automatycznie odeszli z reprezentacji Polski, a to by nie było ciekawe, bo nie po to walczyłem tyle w eliminacjach, żeby odejść na dwa mecze przed końcem. No i to też trzeba zrobić, czyli zgłoszenie kadry. Czy dokonamy tutaj jakichś zmian tak naprawdę? Czy kogoś pozbędziemy się? A, patrzcie, trochę mi się skład zresetował. Czyli ja nie odszedłem z kadry tak naprawdę, a skład mi się wymienił. No świetna gra po prostu. FIFA wie za mnie, kogo chce powołać. Jakie to są dzbany po prostu. Piątka wywali, no. Nie, no naprawdę, programista E A powinien za ten ruch wylecieć z pracy i to w trybie natychmiastowym. Piątek wraca od razu, jak można pio, pio, pio. Poza skład dać albo na ławkę rezerwowym, no trzeba by się chyba nazywać Jerzy Brzęczek, no. A my byśmy się tak nie chcieli nazywać. No i tutaj widzimy Baran, Szymański, Piątek, Milik, Lewandowski, to się zgadza, Kądzior, Żurkowski, Linetty, ok. Ale Kądziora może się pozbędziemy, bo jeszcze jest Frankowski, którego tutaj brakuje, więc lepiej niech on gra, no bo mamy tego Barana jednak i Szymańskiego i niech oni już grają tutaj w reprezentacji, bo zmienili kluby i tam pewnie będą regularnie dostawać szansę. Bereszyński oczywiście jest nam potrzebny. Piszczek, no zrezygnował sam z kadry, więc nie ma szans, żeby u nas grał. Szymiński, znaczy to jest poziom reprezentacji tak naprawdę. Nad tym się trzeba mocno zastanowić. Mamy też Jaroszyńskiego, który no raczej chyba nie jest nam potrzebny. I w jego miejsce powołalibyśmy Roberta Gumnego, syna wiadomo kogo. Nie będziemy tutaj cytować, bo po co używać brzydkich słów. No i czy kogoś jeszcze tutaj wymieniać? Zobaczmy. Kogo tutaj mamy jeszcze tak naprawdę niepotrzebnego? Może Salamona? Właśnie. Minister Obrony Narodowej jest nam potrzebny. Jeszcze jest ten przeklęty Szymiński. To w jego miejsce powołamy Pawła Olkowskiego, bo dlaczego by nie? Gra dobrze na poziomie Championship, więc i naszej kadrze się przyda. No i tak patrzę, patrzę, no bo przez ten reset kompa trochę tutaj musiałem pozmieniać. I chyba ta kadra w tym momencie jest kompletna, więc możemy ją zgłosić. No i ci zawodnicy będą walczyć o chwałę w ostatnich meczach eliminacji do Mistrzostw Europy. A w tym materiale to by było na tyle. Ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. No i oczywiście zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!